What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler early in the morning?
Siemanko! W SlendyTubbies. A czemu ty wyglądasz jak bałwan?
A czemu ty wyglądasz, że twoje nogi się ruszają, a ja stoję w miejscu?
No ty też stoi w miejscu i twoje nogi się ruszają.
Wiem, to tak mam.
Dobra, zaczynajmy tą grę.
Dobra. O. O, idziemy. Szliśmy poza pierwszy obszar. Kto idzie pierwszy?
Idź pierwszy. <laughs>
Czemu ja?
Bo jakby jak miałoby ci coś zjeść, to tylko ciebie.
Jest taka ścieżka? Tu nie ma ścieżki. Jakiś mi wezmę jakąś ścieżkę.
Ale ty wyglądasz, jakbyś był śnieżny bałwan jakiś.
Tu. Nie, tam nie. Ścieżkę mieliśmy iść.
Dobra, tam się coś ścieżką.
No bo teraz patrz. Nie wiem, gdzie mam iść.
Lol, co to było?
Miałeś coś?
No, taki błysk jakby.
A tu coś jest. Ty idziesz, bo ja nie wiem, się zgubię.
Idę! O!
<laughs>
Jakiś teletubiś mi się pokazał.
Idziemy do krainy Teletubisiów, tylko gdzie one były?
<laughs>
Ciemności. A tu nic nie ma. A tu?
Tylko mi się nie zgub tu.
Umiesz skakać?
Nie. Tak. Na spacji to defaultowo.
No, ty masz na spacji. No jakaś ścieżka by się przydała normalna. O, chyba widzę ścieżka, mi się zdaje. Nie, to jest woda. A tam coś jest? Nie, w tą stronę trzeba iść. Musimy znaleźć ścieżkę najlepiej. O, drzewo.
Dobra.
Patrz, jakie miłe drzewo. <laughs>
Aha.
Co tu się dzieje? Drzewa mnie chcą bić. O, jest pierwszy
Fajnie. Co to jest?
pojemniczek.
A to jest... Zostaw to! Zobacz, co to jest.
Ej, to trzeba wziąć.
To był jakiś nie... Wow!
Muzyka się włączyła.
To był jakiś tubisiowy krem.
Na plecy. Ketonal lek.
Tak.
Wersja Teletubbies.
Wersja beta.
No jest tu ścieżka. Ale już jeden mamy, jeszcze 9 chyba.
Jeszcze 9, jeszcze 9 tubisiowych kremów.
Tak ta latarka dużo nie da.
A tu jest jakiś taki Slender czy coś?
Nie wiem.
O!
Oj, co?
Co to było? Jakiś rybi się ukazał.
Ej, co jest? Tam nie idzie iść. No, tam nie.
No, niewidzialna ściana.
Tu idzie. To trzeba tu iść. He!
Aha.
Żyjesz?
Nie, zginęłem. A ty?
No czekaj. Tak szybko zginęłeś. To musimy się na nowo połączyć.
Dobra. To zawracamy. Dobra, jesteśmy. Nie wiedziałem, że przed tym muszę uciekać.
O, już się coś dzieje.
O, już coś się dzieje. Nie wiedziałem, że przed tym muszę uciekać
Patrz, teraz inaczej chyba się wygenerowała mapka, mi się zdaje.
Wow. Drzewa atakują.
Te też pewnie się obali. Nie. Teraz pewnie jest wszystko inaczej. O, jest! Pierwszy teletubisiowy kręt.
Co jest? Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Uwaga! Bo tu zaś może nam wyskoczyć coś. Nie, nic nie będzie. Ważne, jesteśmy na ścieżce.
Wojennej.
Nic tu nie ma.
Wow!
Co? Nic nie ma!
Jak nic nie ma! Jakieś kolorki mi się pokazały! Na jedzonki!
Uciekaj! Gonią nas! Ale nie ryczą. Uważaj!
Wow!
Ryczą ci?
Nie, ale uciekam! Bo mnie gonią.
Siła, tam coś jest. Już nie ma ich, nie?
O, nie ma slenderomaniaków.
Jest jednak!
Ła!
Uciekaj!
Uciekam!
Na shifcie biegnij.
Dobrze, że powiedziałeś.
Ja pitam.
No, ja też już uciekłem. Czekaj na mnie!
Nie goni nas?
<laughs> Dali się u mnie.
Dobra, możemy spokojnie, bo z shiftem biegać najlepiej.
Dobra, dobrze, że mi powiedziałeś, bo nie wiedziałem.
O, 2 na 10? Podniosłeś? Gdzie?
Ta. Tam gdzieś było z tyłu.
Gdzie? Gdzie? Ja nie podniosłem. <gasps> Idzie tu!
O kurde.
Uważaj! Podskok. Na prawo jakby co poszedłem.
Idę za tobą.
Ja tu
Widzę twój biały zadek.
moje pośladki świecą. O, jest!
Ale Wow! Ale sexy rusza z dupcią.
No.
O! <laughs>
Czekaj, jest coś.
Jest! O! Jest!
Co jest? Teletubisiowy krem?
Tybisiowy krem. 3.
Oj, zaczyna się dziać.
Czekaj, gdzie tu wejść?
Nie wiem.
Do góry, ja jestem na górze.
Okej.
A!
Ło! Uciekaj!
Został. Jestem na zewnątrz.
Wyszedłeś z domku? Z domku wyszedłeś?
No, goni mnie.
Słyszę właśnie, jak drze się. Wow!
Wow, czekaj, wracam. Gdzie to było? Jest tu!
Ja nie wiem, gdzie wyszedłem. O, jesteś.
Jest!
Dobra.
Uważaj, on tu jest. Czy ktoś tu jest? Nie wiem, czy to mnie przestało gonić. Jeszcze biegnie. Idziemy dalej w poszukiwaniu maści, nie wiem na co.
Na... Nie wiem. Na tubisiowe chrosty.
A tu coś będzie. Tu nie ma nic. Mogli to bardziej rozbudować. O, coś się pali.
Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Co to jest?
Wydawało mi się.
Jakiś lizak? Którą?
Nie wiem, czy my się w kółko nie kręcimy.
Trudno.
Wiem, że idziemy jakąś ścieżką teraz. Coś mi się tu pokazało. Ej, co? Tu jest ścieżka. Mógłbyś ty iść pierwszy, no.
Ta.
Nie, my wróciliśmy się chyba na początek gry. Albo nie, czekaj. A tu byliśmy. Nie znajdziemy pewnie tego wszystkiego.
Wow. Może i nie. To musimy jakoś zobaczyć z drogi czasami.
O, tu jest ścieżka, to idziemy tu. Nie, to myślę, że blisko ścieżki jakieś są. Byle na początek mapy nie wrócić. No nic się nie dzieje od pewnego czasu, to już
Całe szczęście.
kolejna ścieżka. Lewo, prawo, prawo. Jest!
Wow.
Idziemy dalej tą ścieżką. Chodź tu.
Idę. Wziąłem czwarty pojemniczek. Czy tam co tam wziąłem?
Wow, czwarty mamy sobie.
Talerzyk z tubisiowym kremem. Zobaczę z tyłu. Z tyłu nic nie ma, okej.
Ja się obrócę, a zaraz
A za chwilę... U.
te drzewa mnie denerwują. Idziemy i...
U.
Teletubisiowy krem.
Ta. O!
Wiesz, jak się zbierze chyba od 5, to zaczyna się ostra jazda?
No to mamy ostrą jazdę, fajnie.
I od iluś?
<laughs>
Jeszcze nie ma ostrej jazdy.
Nie wiem, gdzie my jesteśmy już w ogóle. Gdzie my? Tu jest jakaś taka duża ścieżka.
Duża ścieżka, okej.
O, wróciliśmy chyba do początku. Mi się zdaje. No. Musimy inną ścieżkę znaleźć.
No inną drogę obrać.
Tu jest jakaś ścieżka. Bo tylko 5 nam zostało. Co to jest dla nas 5?
No.
No i zaś jesteśmy
Może gdzieś zboczymy z drogi. To znajdziemy, nie wiem.
i się stracimy. Tylko gdzie? O, zaś taka wielka ścieżka. Albo w kółko zaraz idziemy szli, czy coś czuję. O, tu coś jest.
Gdzieś ty polazłeś? Tu. Okej.
Nie widzisz mojego światełka.
Wow.
Czyli tu nie byliśmy. O, tu jest ścieżka. Tu jest ścieżka i kolejne drzewo, które mnie blokuje.
Kurde, gra, jakbym grawitacji nie miał, kurde, tak wysoko skacze.
Lewo, prawo.
Dobra, obojętnie.
Wybieraj ty może.
Prawo.
No to dobra, to idź pierwszy. Teraz ty.
Czemu ja?
Przynajmniej będę wiedział, że jak ci coś wyskoczy. Jest telewizyjny krem. Ominąłeś.
O. Uważaj!
No. Dobra.
Uciekaj!
Uciekam, ale nie wiem, w którą stronę.
Uff. Ja uciekłem.
Ja też, ale
Ale nie wziąłem tego tubisiowego kremu. Gdzie ty jesteś? Ja jestem przy wodzie.
nie widzę światełka żadnego. W którą ty stronę pobiegłeś?
Jak ten krzykacz szedł, to w prawą.
Cicho, widzę wodę.
Wow, coś mi się
Ale ciebie nie widzę. Telewizjowy krem kolejny.
No widzę, że 6 zebrałeś. 7. To chyba się liczy na spółkę, wiesz? Bo mi
Widzę cię.
Gdzie?
Chciałeś ten Ej, obróć się! Obróć się!
Wow!
Boże, tam jest teletubisiowy krem o tu za mną.
No a tam jest zaraz Tubiś, kurde, Slenderman.
Biegniesz za mną?
Nie! Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Bo zły teletubiś mnie goni. Musisz to zebrać.
Wow. Wow! Uciekam!
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Ja już pitłem.
Uff. Do lasu gdzieś uciekłem.
Musisz to zebrać tam.
No kurde, nie mogę, no! Bo mnie goni tubisiowy krem.
Tu bisiowy.
Kurde, znowu.
No jesteś. No nic nie goni.
No, uciekaj! Nie mogę uciekać!
Na shifcie.
No, nie mogę. No nie mogę!
Co cię złapał?
Nie, teraz dopiero mogę. Coś jakby nie mógł biegać. No znowu, o. Ło! Nie, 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 nie. On mnie blokuje, dlatego nie mogę biegać.
Jesteś na ścieżce?
Ale nie patrzę się na niego.
No to idź w drugą stronę, o wiesz jak to. Ja nie wiem gdzie ty, ja jestem na ścieżce jakiejś.
Nie wiem, ja jestem gdzieś w lesie.
Ja jestem blisko ścieżki. Tu byliśmy, dobra, to idę tu. Bo widzę drzewo obalone.
Ja też jestem gdzieś na ścieżce. O!
Oj! Coś wyskoczyło mi.
Ja jestem też gdzieś na ścieżce, nie wiem gdzie.
Dobra, ze sprint na razie nie biegam.
Widzę.
O!
Uważaj!
Fajnie, ty pecha przynosisz! Nie drzyj się.
Masakra.
Ty pecha przynosisz. Zaś się minęliśmy. Nie jesteś. To z drugiej strony plaży był teletubisiowy ten krem.
Dobra, to musimy zebrać, nie? Idź, idź!
No ale to nie z tej plaży.
Ja będę ci móc.
Z tej drugiej gdzieś tam. Tylko nie pamiętam, jak się już tam szło. Wiesz. A i tak nam braknie jeszcze. Jaka cisza.
No, na razie cisza przed burzą. Dawaj, a tu wyskoczy tubisiowy, kurde, z maską Slendera.
Teraz są dwa bodajże na początku.
Aha.
No po dwóch było gdzie. No gdzie jest ta plaża?
Nie wiem.
To ja nie idę ścieżką już.
W Kalifornii. Uff. O, ścieżka.
Dobra, to jest to. To gdzieś tu było. Chyba.
Chyba.
No bo ścieżką to by może zaszedł.
<laughs>
O, tu gdzieś na pewno. Tu jest coraz niżej. Albo i nie mam racji. Czekaj, to jest jakaś ścieżka. Ale nie, ona jest tam. Dobra, tu.
Zdecyduj się!
No bo ona zaś nas powrotem nas.
<laughs>
No gdzie to było?
Nie wiem, gdzie to było, naprawdę nie wiem.
O, teraz tu. Straciłem orientację w terenie.
No, nie dziwię się.
Mapka by się przydała.
Ja mapka tutaj.
No. No ej, no jakim cudem nagle się cofam i nic tu nie ma.
To by było...
Ale dziwne to jest. Nie no, ścieżka musi jakaś być. O, tu jest drzewo, cicho.
To jest ścieżka.
Dobra, idę na tę ścieżkę. To musi być gdzieś tu. Tutaj, tak pięknie.
Zgubiłem cię chyba. A nie, dobra.
Jak dawno nie mieliśmy. Cicho, tu jeszcze nie szliśmy. Ciekawe czy... O!
O, tubisiowy krem.
Uwaga, uciekamy, bo pewnie zaraz coś będzie.
Ej, nie mogę wziąć. O, wziąłem. Ty masz 8, ja mam 6.
O. Jedno...
Wow!
Tutaj. A!
Wow! Wow!
Ja się obróciłem za mną.
Dobra, ja pobiegłem ścieżką, zostawiło mnie. Nie wiem.
Ja się obracam, gdzie ty jesteś, a tu mi ten... O matko, nie, ta gra jest chora.
Ja uciekłem ścieżką, nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja też ścieżką.
Chyba ja drugą stronę, a ty drugą stronę.
Ale ja zboczyłem teraz ze ścieżki.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Przy jakichś skałach.
Gdzie tu? Tu gdzieś.
Jestem przy skałach. Dobra, idę w tą stronę. Jeszcze mi brakuje chyba 2 czy 3.
A mi 4.
No bo tyś tego tam nie zebrał.
No bo mnie goniło!
Jest kolejne! Jeszcze jedno!
I wygrasz.
Czekajcie raz. Wiesz, co jest najlepsze? Że ja straciłem ścieżkę. O, jest ścieżka. Idziemy na prawo tym razem.
Idziesz chyba.
Znaczy, może ty gdzieś za mną. A tu byłem?
Tu pójdę.
Przecież to przy ścieżkach głównie są te.
Uff.
Ja mi się pojawiło coś, nie?
Mi też przed chwilą. Żółty teletubiś.
Jestem na plaży. A tu zebrałem.
To rozłóż.
O, to na tej plaży było.
Rozłóż kemping i zrób plażing.
Wracam się tam ścieżką teraz na prawo.
Kurde, ja jestem przy jakichś skałach. Przy skale.
To pójdę na prawo. Jedno było w jaskini. Ła! Czemu nie ryczy, a jest za mną? Jaka menda?
Widzisz? Z zaskoczenia chcę cię wziąć.
Ja się nie obracam już chyba w tej grze.
Ja też się nie obracam.
Dobra. Gdzie teraz?
Bynajmniej staram się nie... Wow.
Też miałeś przed chwilą.
Ta. Jestem przy jakichś kamieniach.
Ale mam chęć obrócenia się.
Wow.
Mi znowu.
Mnie też.
No gdzie jest ostatni?
Się pokazało.
Musi być tu. A!
Słyszałem, jesteś blisko mnie, bo mi się też pokazało.
Dupa, tu są grzyby. W kółko się kręcę.
Ciekawe, gdzie jesteś.
A tu są dwa, jeden gdzie indziej. Jeszcze jednego im brakuje, ale to chyba... Nie wiem.
To ja się w kółko chyba kręcę.
Czy zdążymy? Dobra, pójdę tu, może cię znajdę na tej ścieżce.
Kurde, nocą iść przez las.
Szkoda, że tu jakichś flarów nie ma zostawić.
Nocą iść przez las, ja pierdzielę.
O, idę kolejną ścieżką. O, jest!
Ło, drzewo mi padło, chyba tu jeszcze nie byliśmy.
Tu może tam być teletubisiowy kryj.
Gdzieś.
Tu byłem. Tu byłem. Się gubię.
Wow!
Nabierasz się na takie coś, no proszę.
Nie. Tutaj nie pójdę.
Tu było drzewo obalone, a pójdę, może ty tu szedłeś.
Tu ślepy zaułek.
Dziękuję.
Zdradziłeś.
No.
No to koniec gry.
No, chyba odcinek teraz wystarczający był.
Pewnie, że. O, idzie do mnie. Ta. Ale i tak jest koniec gry. Dobra. No nie mogę nic zrobić. <laughs> Dobra, jeśli się podobało, to komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały na moim kanale. A to był SlendyTubbies i Teletubbies mówią pa pa!